Raportowali do Interpolu, raportowali do CIA, raportowali do komendy policji, raportowali do księdza. Na papierze nagrania i do Watykana. Mailowo, listownie nagrania swoje też. Ktoś gdzieś, w którymś biurze, na przykład z Interpolu, zobaczył, posłyszał i z poczuciem swoim dał znać komuś na drodze i wiedział ktoś inny gdzieś co robić. Dał znać innemu, jak z kolejki taka długa jedzie przez Rosję, Sybirowa albo inne tereny okolice. Mieścina i narodu różne tajemnice. Tajemnicze, nigdy nie wiadomo z której strony kiedy. Wzięli i przesłali sobie as żonin. I potem tak mieli na 3-4 części pakunki w różnych miejscach, nawet 5. Potem złożyli te pakunki, bo to było złóż to z nami, tam było na drodze. W takim dużym miejscu w sklepie byłem na motarni, się widziałem znajd. Powiedziałem, że nie będę składał z nimi, bo mi się nie chce. Może kiedyś, ale teraz mi się nie chce. Złożyli i z kilometra, tam nawet jest, że do dwóch niektórzy umieją, gdy rozpoznali faktycznie, by nie byli załgani, bo specjaliści od tego słyną, by się nie dało załgać, rozpoznali, którzy bawili się w pętania, w diabelskość, w antychrystyzm, w sianie chorób, udręczania, w antywojtyłę, w działanie antywojtyle zaczynu, w siania chłamu, różnego debilizmu, namazań pętań, besztań genetycznych żywotu ludzi, czyli niszczenia obecności Jezusa Chrystusa z Nazaretu na ziemi, którzy to robili źle. I potem jest tak. Którzy mieli schiza, że widzieli trupy, albo że nie schiza, bo trzeba rozpoznać w kościele uczestniczącym, widzieli trupy, bo mieli na sumieniu coś, nie poszli do księdza, bawili się magią, zupełnie w poczucie jakaś wkręta od kogoś, coś tu głowa, bo gra i taka jakaś pierdolina wódki или czegoś, coś tłumaczyć czy jakkolwiek, to nawet sama któraś gdzieś źródełkowa mogła udawać przepijaną, przegwałconą, skomplikowane, najlepiej udać się do księdza, raportując i mieć spokój. Ale raport należy się, raport raportowali i później było tak. O, pardon.
Uciekajcie z diabła. Uff. Tego wam nie dam. Tylko swojej ukochanej i dzieciom swym podaruję siebie pełnię bardziej. Tak życzę też wam, a nie innym dookoła. No i potem ci, co mieli asa i asa i ina, to oni potem ruszyli, złożyli sobie zabawkę. I z odległości tam napisane, że przebrana, nie, że zjawi się zaniszczenie, bezczeszczenie godu baranka, szła, byłem wika, widziałem odzienie. Za baranka przebrana postać, czy baranek szedł, czy wilk za owcę, czy owca za wilka. Henocha księga. Niezła pojechana akcja, XXI wiek. Spalina wódka. Ech. I że przesileni, że kurde, powiedzieli, co jak się skończy, to wzięli, celowali i naciskali na tych, co naciskali, na innych źle, ku uldze ofiarowania ulgi Jezusowi Chrystusowi z Nazaretu, ku ulżeniu starszym paniom, mężczyznom, dzieciom dookoła i w ogóle, że mogli dużo seksu uprawiać, radości, miłości, bez poczucia wstyda, bo za co? To mogą rozmowa, diagnoza z księdzem specjalistą odnośnie do prawa, odniesienia do prawa Bożego. I wzięli tak, nacisnęli i w wyniku nacisku, posiadając zabawka skomplikowana, <clears throat> owca pierdła albo byk, albo krowa, albo ptak z drzewa i tak strzeliło gównem, bo rzucali gównem w ludzi. Ewolucyjnie Adam i Ewa to tak wiedzi. Rzucają w siebie, jedni magia, jedni coś tam, demon. A Adam i Ewa patrzą, gównem rzucają w ludzi. Okropne. Raz to nawet sobą czy swoim gównem. Straszne. Jechałem na rowerze, ja nie rzucę, ja nie rzucę. Nie, ja nie, nie, ja nie. Dziękuję, nie, ja nie, nie. Myłem paniom starszym kiedyś. Kupy spod dupy, czasem spod pleców, a nawet czasem z dłoni, gdy jakaś pani przez jakaś schizini da się wkręcić, że to czekoladki. Straszne, ale prawdziwe. Jeszcze nacisnął ptak na tych, co naciskali na Chrystusa i strzeliło takim kupo gówno czymś w kupę, nie wrzucających gównem w chrześcijan.
Odeszli źli, zostali usunięci. I wszystkim chrześcijaninom ulżyło i było przyjemnie. I nagle poczuli ulgę. Takie wow, że diabły przestały istnieć. Co się stało? I pojechali? I pojechali. I pojechali? Wrócili gdzieś do siebie albo ruszyli dalej w podróż, bo byli na wczasach przy okazji gdzieś. Rozłożyli zabawkę na części więcej i odesłali w bezpieczne miejsca do swoich znajomych gdzieś dalej. Bohaterowie przetrwania chrześcijaństwa, przeciążeni i rezulty wyniku osób przeciążonych, na takich, co nie byli skorzy, żeby nawrócić się do zaprzestania niszczenia życia ludziom. Barany albo wilki różnie się określali. I różni stali na straży w lasach oliwskich też, wyczuwali zło na dystans. I reagowali i ocalali dzięki tak bohaterom dużo świata życia. The end. I żyli chrześcijanie dużo i szczęśliwie i bez zadręczań i bez unękań mogli drążyć realizację pięknego systemu Karola Wojtyły. Idealnego. Seriously. The end. A tak naprawdę to była po prostu opowieść ekspresyjna, a nie ta książka gazecyjna. Pani pokazuje, ma kropki, nie ma na czole. Może, że kropkę by miała, że znak z męża? Albo, że wącha sobie zielena. I tak się cieszy, raduje, może z ekipa ziółka se przyjarali. Papieżowi może dali już haszysza, bo w Iraku był. W Iraku wydaje się, albo Iranie, Iraku wtedy. To tam było może by dali. Może mu już dali, może nie dali. Może pożałowali, albo zapędzie ruszyli gdzieś dalej. Albo stwierdzili, jak wielu, że on wszystko pewnie ma.
Ja olejek dzisiaj konopny dałem 5% polskiego producenta, reklamować nie będę, bo mi nie płaci. Wiele compoundów i nazywa się Bio. Miłego weekendu.